Trzeba się w końcu wyrwać z gabinetu i udać na wycieczkę, dlatego dzisiaj odwiedzę mojego kolegę Tomka Mickiewicza i porozmawiamy sobie o kolarstwie, a zagościmy w miejscu treningowym studio w Punkt. Zapraszam Was do środka. Moi drodzy, długo wyczekiwany materiał na temat jazdy na rowerze, na temat kolarstwa. A z racji tego, że ja o rowerze wiem tylko tyle, że się jeździ prawą stroną ulicy, dlatego zaprosiłem do tego odcinka człowieka bardzo kompetentnego, Tomek Mickiewicz. Tomeczku, może się przedstawisz, kim ty jesteś, czemu tutaj gościsz dzisiaj na tym kanale moim?
Cześć, witam wszystkich serdecznie. Byłem kolarzem zawodowym, teraz zajmuję się trenowaniem ludzi i tym, żeby zdrowo ten sport uprawiali.
No i wspólnie, ja jako terapeuta, Tomek jako trener i człowiek z wielkim bagażem doświadczenia, porozmawiamy o wadach i zaletach jazdy na rowerze. Obalimy być może kilka istotnych mitów. To, co ortopedzi zawsze twierdzą, że rower jest świetny dla kolan i bioder, jak jeździsz na rowerze, to będziesz w cudownej formie. Nie biegaj, tylko wsiadaj na ten rower. I generalnie przedstawiłem Wam kilka takich haków, takich tipów, jak usprawnić jazdę na rowerze, żeby była maksymalnie zdrowa. Zostańcie z nami. Jesteśmy w studio treningowym w Punkt u Tomka w Bielanach Wrocławskich. Jak widzicie, piękny rower z trenażerem, więc Tomek nam nie ucieknie, będzie dzisiaj pedałował w jednym miejscu. Ale de facto kolarstwo, wynalazek roweru to jest bardzo szczytna idea, wielka sprawa. Wielu ludzi uprawia czynnie kolarstwo albo chociaż jeździ do sklepu i z powrotem w celach lokomocyjnych. I generalnie Tomek, co uważasz za największy atut jazdy na rowerze? Czemu rower jest taki fajny, zdrowy i dobry?
Na pewno to, że możemy uprawiać aktywność fizyczną na dworze, no i cieszyć się tym sportem, przebywając na zewnątrz.
No i generalnie cardio, prawda? Serce bardzo mocno pracuje, bo obciążamy głównie kończyny dolne, które faktycznie wymagają dużego poboru tlenu. Płuca tutaj bardzo mocno pracują, ale właśnie to taka pierwsza sprawa, bo każda wada może być zaletą, każda zaleta może być wadą. Jak jest z tym oddychaniem na rowerze? Bo moja obserwacja jest taka, że wielu cyklistów, wielu rowerzystów, czyli ludzi, którzy trenują dużo, ma zaburzony tor oddechowy, ma zaburzony wzorzec oddychania, prawda?
No tak, na pewno. Generalnie ludzie mają problem z oddychaniem, tak, a szczególnie ludzie jeżdżący na rowerze z racji tego, że no mamy zamkniętą klatkę piersiową chociażby, tak, mamy ściśniętą przeponę, więc tutaj jakby praca nad tym, jak oddychać, czy naprawianie tego na bieżąco jest bardzo ważne.
No. No więc teraz weź szybko wsiądź może na ten rowerek i pokażmy ten pierwszy taki istotny czynnik. Czy kiedy wsiadasz na rower, pochylasz się, jak się zamkniesz, zrób to jak przeciętny rowerzysta, właśnie. Zazwyczaj tu robimy garba, mamy silnie skrócone mięśnie brzucha i weź w tej pozycji postaraj się zrobić wdech.
Jedyne, czym będziemy oddychali, to tym garbem. Dlatego jeżeli dużo czasu spędzacie na rowerze, a w ogóle nie jest to dobrze wyprofilowany rower, to szybko pokażemy Wam pierwszy tip, jak zacząć odkręcać ten problem z nieprawidłowym oddechem. Więc drodzy kolarze, jeżeli dużo czasu jesteście w takiej zgiętej pozycji i czujecie, że ten oddech Wasz nie jest pełen, dobrym rozwiązaniem po jeździe na rowerze w celu takiej kompensacji będzie użycie rollera. Może trochę cieńszego dla niektórych, albo trochę grubszego dla bardziej wytrenowanych. Tomek, weź tak ułóż sobie go poniżej łopatek troszeczkę bardziej, czyli wsuń się. Przypilnuj, żeby żebra miał lekko zamknięte. Ręce możesz ustawić sobie gdzieś tam przy skroniach. I teraz trzymając lekko napięte żebra, rozwiń się ku tyłowi. Rozwiń się, rozwiń się, rozwiń się. Dobrze, żeby głowa była podparta, ale kluczem teraz jest nauczenie się oddychać w brzuch. O właśnie, tak żebyśmy poczuli wrażenie rozciągania od spojenia łonowego do wyrostka mieczykowatego mostka. A dasz radę bardziej się coś odchylić? Głębszy wdech. Dlatego jeżeli masz problem podłożyć głowę w taki sposób, jak Tomek to teraz robi, to możemy postarać się użyć na początku cieńszego wałka, na przykład takiej zwijki, zwitki z maty. Połóż się w tym momencie. Jeżeli teraz się odchylisz, rozprostujesz troszeczkę tą przestrzeń między wyrostkiem mieczykowatym a mostkiem, jeszcze byś wysunął ręce do góry na przykład, po podłodze i wykonał głęboki wdech. Poczujecie, jak fajnie otwiera się ta taśma przednia, która podczas jazdy na rowerze może być trochę ograniczona i to taka nasza pierwsza porada, pierwsze takie rozwiązanie. Jeżeli dużo czasu jesteś w tej pozycji zgiętej, po rowerze pootwieraj się troszeczkę, powyciągaj swoje ciało w drugą stronę i poddychaj przodem, bo twój tył na pewno oddychał świetnie, ale teraz niech pracują też te przednie partie ciała. Sprawa kolejna, kiedy jeździmy na rowerze, to to ułożenie odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Im wyżej usytuowane siodełko, a im niżej usytuowana kierownica, tym bardziej będziemy spłaszczać lordozę lędźwiową, a w zasadzie tworzyć kifozę lędźwiową, tak jak Tomek to teraz robi. Tomek, zawodowcy i ludzie kumaci chyba tak na rowerze nie jeżdżą, nie?
No nie, zdecydowanie nie. Myślę, że tutaj zdecydowanie bardziej korzystną pozycją dla naszego ciała będzie to, jeśli otworzymy bardziej klatkę piersiową, doprowadzimy do tej lordozy, przywrócenia lordozy i w odcinku lędźwiowym.
Przywrócenia lordozy, nie? Pamiętajcie, że wasze nogi zasilają się, czyli wyrastają nerwami z waszego odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Im bardziej ten będzie stabilny, tym łatwiej jest zaktywować mięśnie czworogłowe, łód i same biodra. Więc jeżeli jesteście w tej pozycji, to trochę tak jakbyście sobie zakładali dźwignię na kręgosłup. Chcecie mieć te lędźwia ustawione aktywnie. Prostownik grzbietu jest napięty, brzuch jest napięty, wtedy dajecie ciału dużo lepsze podparcie. A jak skorygować tą pozycję po długich godzinach pedałowania, kiedy te nasze lędźwia są już rozciągnięte i zmęczone? Już Wam pokazujemy. Co robisz teraz? Pozycję sfinksa, prawda?
Tak.
Ale ważne, żeby ta pozycja była zrobiona aktywnie, więc nie zaczynajcie od luźnych nóg, luźnych pleców i takiego wywierania nacisku na same lędźwia. Tomek, wyciągnij trochę bardziej ręce w przód, zaciśnij tyłek.
Staraj się wcisnąć miednicę w podłoże, lekko zaciśnij żebra ku dołowi i teraz staraj się prostować klatkę piersiową. To taki paradoks. My chcemy naprężać mięśnie, a nie je rozciągać. Czyli te mięśnie brzucha są ciągle w napięciu i w pracy ekscentrycznej, w takim wydłużeniu, a teraz uruchamiamy przy okazji na napiętym brzuchu prostowniki grzbietu. Jeżeli w tej pozycji sobie głęboko poddychacie, to znowu dajecie cudowny bodziec dla waszej przepony, oddychacie dużo lepiej. Z drugiej strony pobudzacie do pracy prostowniki grzbietu, do tej przeciwnej pracy, która wyrażała się na rowerze. I dzięki takiemu ćwiczonku też będziecie w stanie aktywnie siedzieć na samym siedzisku, na samym siodełku. Sprawa kolejna to pozycja pasywna, pozycja aktywna. O co tu chodzi, Tomek? Opowiedz.
No, na pewno ważną kwestią jest to, że nie tylko nóg potrzebujemy do tego, żeby jeździć na rowerze, tak? Tutaj nasza górna część ciała jest bardzo ważna, chociażby dlatego, żeby ta pozycja była bardziej aktywna, więc tutaj rotacja zewnętrzna w obręczy barkowej, praca górnej części pleców jest ogromnie ważna. No i wiadomo, dolny odcinek pleców, czyli przekaz siły.
Z nóg na ręce.
Dokładnie.
I teraz zobaczcie, jak on siedzi, ma sztywne plecy w piersiówce, ma dobrze usztywnione, nie na maksa napięte, ale dobrze usztywnione barki. I teraz ta praca z bioder przechodzi na ręce trochę jakby biegł, jakby szedł. W porównaniu do tego, jakbyś to zrobił źle, byś siedział tutaj luźno. I pamiętajcie, że w rowerze nie chodzi tylko o to, żeby używać nóg. Używamy całego ciała. Im bardziej zablokujemy się na kierownicy, tym większą moc wygenerujemy, bo generalnie wasza energia jest przełożona na pedały. A jakie rozwiązanie, jakie ćwiczonko mamy na to, żeby usztywnić troszeczkę obręcz kończyny górnej? Już wam pokazujemy. Żeby uaktywnić tą pozycję rowerową, świetnym pomysłem jest wykonywanie wiosłowań w opadzie tułowia. Zobaczcie, pozycja Tomka jest ta sama. Aktywnie podparte lewe ramię, napięty brzuch, zachowana lordoza, aktywny odcinek piersiowy kręgosłupa. Co tu będziesz robił dalej? Opowiadaj.
No, to na pewno praca mięśnia najszerszego grzbietu, praca obręczy barkowej w pełnym zakresie ruchu, tak? Czyli
Wiosełko, dociskasz, wracasz, dociskasz, wracasz i pamiętam o jednym. Tu w nogi, klatka piersiowa w miarę nieruchomo, praca wychodzi z łopatki, więc wydaje się, że ćwiczymy to ramię. Tak naprawdę ćwiczymy całe ciało, a ramię dostaje w pewnym stopniu gratis. Więc im więcej tych wszystkich wiosłujących, szczególnie naprzemiennie, lewą, prawą ręką ćwiczeń wykonacie, tym lepsi będziecie w trzymaniu samej kierownicy.
kolejny problem, Marek, no na pewno tutaj wiele osób jeżdżących na rowerze ma problem z tym, że kolana są niestabilne, tak? Że nogi latają na boki po prostu, tak?
Uciekają do środka.
I tutaj myślę, że można kilkoma ćwiczeniami fajnie ten temat ogarnąć.
Tu często ludzie mówią, że się nogawki wkręcają w łańcuch. Jeżeli wam się skręcają nogawki w łańcuch, jak jedziecie na rowerze, kwestia prosta. Wasze kolana zapadają się do środka, nieaktywne są odwodziciele waszych bioder, waszych ud. I co wtedy zrobimy? Pokażesz?
Jak najbardziej. Okej, na pewno tutaj świetnie sprawdzi się praca w takim półprzysiadzie, tak? Czyli tutaj praca dominująca Na kolanie
Ten tak zwany touchdown, nie? Czyli obniżanie się. I teraz zadanie przede wszystkim jest jakie? Żeby kolano nie uciekało do wewnątrz, kiedy robisz ten ruch, prawda?
jak najbardziej. Też to, żeby ustabilizować tutaj miednicę, żeby nie dochodziło do kompensacji.
I to... Tak, i to, co teraz Tomek robi, to bardzo dobry wariant na mięsień obszerny boczny, przy okazji też obszerny przyśrodkowy popracuje, czyli generalnie ten kolarski czworogłowy uda bardzo mocno będzie działał. Ale kwestia numer dwa to oczywiście uruchomienie pośladka i tej tylnej taśmy w tym samym wymiarze, więc teraz nie ruszaj kolanem, a wypychaj do tyłu tyłek. No, nie, tak, kolano nie powinno wychodzić za linię palców stóp. <clears throat> I generalnie dobrze, żebyście to ćwiczenie robili w dwóch wariantach, nawet w jednej serii. Kilka ruchów, gdzie kolano wysuwa się w przód, a później kilka ruchów, gdzie biodro wysuwa się w tył. I oba warianty będą powodowały jedno. Naprężacie zewnętrzne części stawu biodrowego, stawu udowego, budujecie stabilizację do odwiedzenia, do rotacji zewnętrznej, więc wtedy dużo pełniej będziecie wykorzystywać swój aparat ruchu, będziecie po prostu szybsi i efektywniejsi na samym rowerze.
Na pewno tutaj, Marek, dużym problemem podczas jazdy na rowerze jest to, że sztywnieje kark, tak? I to największym powodem tego jest ta pozycja, którą się przyjmuje, więc na pewno pierwszą rzeczą to jest dobranie tej pozycji odpowiedniej, żeby wzrok był skierowany kilka metrów przed siebie. No i teraz najważniejszą rzeczą, żeby tym karkiem, tą szyją, tą głową po prostu co jakiś czas w czasie jazdy ruszać, tak? Żeby nie usztywniać się przez cały czas w jednej pozycji, żeby na pewno rozruszać tutaj wszystko w okolicy szyi, odcinka szyjnego kręgosłupa. No i to jest duża pomoc na pewno w tym, żeby ten kark nie sztywniał.
No i to, co pokazałeś, jeżeli będziesz cały garbaty, to się będziesz patrzył spod byka, tutaj do góry, nie? I tutaj mocno skracasz mięśnie podpotyliczne, mięśnie karku. Jeżeli otworzysz klatkę piersiową, zadbasz o dobry podpór z lędźwiów, automatycznie jest ci łatwiej trochę popracować. Tak czy siak, tak jak Tomek stwierdził, te mięśnie trzeba rozluźniać, wykonywać zmianę pozycji, bo one są skazane na pracę i na podpieranie głowy, ale kiedy skończysz już jazdę na rowerze, możesz wykonać, kiedy otwierasz swoją przeponę i klatkę piersiową, bardzo łatwe otwarcie mięśni podpotylicznych, które już Wam pokazujemy. Zadanie jest dosyć proste. Klata na baczność. Aha. I teraz staraj się przyspawać brodę do własnego gardła, tak jakbyś chciał zrolować tą głowę. I jeszcze możesz starać się teraz popatrzeć w dół, ale głowa cały czas, w zasadzie broda jak najbliżej mostka. To da nam potężne rozciąganie na karku. I sama ta pozycja będzie raczej taka rozciągająca, odprężająca, wypoczynkowa, a jeżeli chcecie ją trochę podkręcić, trochę więcej wykonać pracy mięśniami grupy przedniej, zginaczami głowy i szyi, połóż się proszę na plecy i zrób dokładnie to samo ćwiczonko, ale z leżenia. I teraz grawitacja działa na twoją niekorzyść. Musisz przełamać ten opór grawitacji, żeby podnieść głowę ku górze. No zwijaj, zwijaj, jakbyś chciał tu przeczytać coś z kartki. Dasz to samo rozciągnięcie na karku, ale mocno skrócisz mięśnie przedniej grupy na szyi, które zazwyczaj mocno są rozciągnięte w pozycji rowerowej. Zrób 10-15 takich powtórzeń i wtedy automatycznie przywrócisz kark do odpowiedniego napięcia i przywrócisz balans w obrębie tego karku. No to Tomku, pokaż, jak jeździ kolarz amator, który nie rozumie totalnie tego interesu.
No na pewno tutaj te pozycje takie wiszące na rowerze, bez aktywacji mięśni, no nie będą korzystne dla Was, tak? Tutaj zdecydowanie lepszym rozwiązaniem będzie bardziej aktywna pozycja, używanie po prostu swoich mięśni koru do tego, żeby efektywniej jeździć, zdrowiej i bezpieczniej, tak? Pamiętajcie o tym, żeby używać górnej części ciała, używać rąk, używać pleców do tego, żeby ta pozycja była taka pewna. No i chwyt kierownicy, tak? Tutaj wasze bezpieczeństwo też ważne, żeby zwracajcie na to uwagę. No i praca tym ciałem, żeby nie usztywniać się przez cały czas, tylko coś tutaj cały czas w trakcie jazdy, co jakiś czas zrobić z tym ciałem właśnie.
Jednym słowem, moi drodzy, ergonomia to najważniejsza rzecz w życiu kolarza, życiu rowerzysty, tak można najprościej powiedzieć. Tomek, ja za dzisiejszy odcinek Ci dziękuję. My, piąteczka, będziemy rzucać jeszcze jeden odcinek, czy Wam się ten odcinek spodoba, czy nie, o treningu kolarza. I to jest też bardzo ważna kwestia, co robić nie tylko na rowerze i podczas jazdy na rowerze, ale jaki trening dobrać, żeby to kolarstwo wychodziło Wam lepiej i sprawniej, więc w kolejnych odcinkach dowiecie się o różnych tajnikach pracy z ciałem poza kolarstwem, ale dla kolarza. Do zobaczenia, a ja już się z Wami dzisiaj żegnam. Gościłem dzisiaj w studiu w Punkt w Bielanach Wrocławskich. Zostawcie naturalnie komentarz, jak Wam się to miejsce podoba. Dane i namiary na Tomka w opisie do tego filmu. Poza tym naturalnie zawsze Was zachęcam do kliknięcia lajka, subskrypcji, zostawienia komentarza, o czym już mówiłem. No i do zobaczyska w kolejnych edycjach tego wideobloga. Pozdrawiam, Marek Purczyński, a dzisiaj moim gościem, a w zasadzie ja gościłem dzisiaj u
Tomka Mickiewicza, dzięki wam bardzo.
Trzymajcie się.